No halo, siemanko, cześć, witam was na moim super kanale YouTube z aktywnością jeden film na pół roku, czytaj cztery miesiące, czyli jeden film na sezon. Zobaczymy, co Epic Games dla nas przygotowało w tym sezonie. Dobra, wiecie co, nie wiem, czy ten filmik będzie można oglądać, więc po prostu go skipniemy, obejrzycie go sobie sami.
Witaj w agencji, twoje referencje są imponujące. Oto twoja kryjówka.
U, ale ciekawy wstęp ogólnie.
Kup karnet bojowy, by zrekrutować tę drużynę agentów. Miałśniak, koci egzekutor, który ze wszystkiego się wyliże.
Ciekawy, ciekawy wstęp e, zaprezentowali.
Midas, geniusz i prawdziwa złota rączka.
Ten fajny gościu jest.
Maja, elitarna specjalistka, która staje się wyjątkowa.
Oj, ta babka.
I nie tylko.
Ej, fajnie, że oni coś takiego prezentują, że jakby chcą taką fabułę dołożyć do tego e, Fortnite'a, bo ostatnio trochę to podupadło, podupadło.
W tym sezonie będziesz wykonywać misję, by zdobyć dodatkowy wariant ducha lub mroku dla agentów karnetu.
Ej, fajnie to wygląda. Jakaś chyba nowa broń tam była, co? Mi się wydaje.
Wybieraj rozsądnie. Podejmiesz się także ograniczonych czasowo operacji, które zmienią losy wyspy na zawsze.
Kurczę, ciekawe to, ciekawie to, ciekawie to wygląda.
Przyszłość zaczyna się od zakupu karnetu bojowego. Zyskaj drużynę agentów, tysiąc pięćset widolców i całkiem nowe przedmioty.
Fajny, fajny.
Przyszłość jest w twoich rękach.
Fajny wstępik.
Wiemy, że podejmiesz właściwe decyzje.
Podoba mi się.
Powodzenia!
<laughs> Deadpool? What the hell? Deadpool? Halo? Dobra, e, moment. Momencik. Najpierw sobie... Najpierw sobie wpiszemy kod e, twórcy, który jest już nieużywany od bardzo dawna. Potwierdzamy. O, zobaczcie, co w sklepie jest. Nie wiem, czy ten gościu był, czy nie. Spoko całkiem. Ide, taki demon? Co tam jeszcze w sklepie jest? <laughs> A, to jest karnet bojowy, dobra. O Boże, to jest bananek. God damn it. Mm, dobra. Mm, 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 zgubiłem się. Karnecik. Pyk. Buy. Potwierdź zakup. Okej. Upgraded. Dobra, i jeszcze takie ogłoszenia. Jak będzie dużo łapek, to do wygrania taki właśnie karnecik. E, coś się nie ładuje. Coś się nie ładuje, ale to damy wyposaż, odbierz, ok. Dobra, i zobaczymy w karnecie, jak to wygląda. Mapa wyzwań, ale zmienili, zobaczcie. Wow, spoko. Nie wiem, czy tego nie podgłośnić lekko. Gdzie to jest podgłoszenie? Tutaj jest podgłoszenie. Sound effect, music effect. Dobra, żeby było dźwięki widać. Spoko. Tak będzie ok chyba. Eee...
Dobra, jeszcze zastosujemy grafikę na, na high, żeby, żeby po prostu te skiny wszystkie fajniej wyglądały. Tutaj trochę to się będzie... Oho, okej, zładowało się. Nice. Dobra, patrzymy, jak wygląda karnecik ogólnie. Patrzymy na szybko, jak wygląda karnecik. I to jest pierwszy skinek. I to jest już spoko skinek. Halo? Pokażę, pokażą mi się zmiany tego skinu, czy nie? Czy takie zostaną? Dobra. Ale ogólnie ten skin wygląda spoko. Pan Bananek, no to do śmietnika ogólnie skin. Ale może komuś się podobać. Call me. <laughs> Spoko. To typowe śmietniki jakieś, spadanie takie mech w sumie. Takie mech, fałdolce typowo. Plecak bananka, goddammit. Nie wiem, mi się ogólnie ten klimat bananka nie podoba. Wiem, że wiele osób, osobom to się może podobać, więc, więc nie hejtuję za mocno, ale no dla mnie to jest takie mech. Całkiem ładne malowanie. Takie podstawowe. Muzyczka. Okej. I pierwsze zbieraki. Bardzo fajne zbieraki, by the way. Mega spoko wyglądają. I lecimy dalej. Fałdolce. Zobaczymy to, co najciekawsze, nie? Bo nie ma sensu jakieś pierdół oglądać. Fajny ekran wczytywania, podoba mi się. Propsuję. Mm. Plecak dla... To jest chyba dla tej babki, nie? Tak mi się wydaje. Z tymi, to, z tymi dwoma kilofami. Spadanie. Nie, znaczy lotnia, co ja gadam. Lotnia z walizkami, z pieniędzmi. Taka mech. Goldzi, to fałdolce znaczy, tutaj spray to chyba nikogo nie interesuje. Kolejny ekran wczytywania, który wygląda mega spoko. Żeby jakieś statki były takie większe, by the way. Ping. <laughs> Ej, to jest chyba pierwszy skin. A nie, był w poprzednim sezonie ten glut cały. Ale na tym modelu tego budowniczego. No, spoko. Trochę duży. Ale okej. Fałdolce, kolejny ekran wczytywania taki sobie. Taki sobie. O, to chyba będzie do tej, do tej kobitki. Ej, to jest mega ładny skin ogólnie. Mega ładny skin jest ten pierwszy. Eee, co to jest? Kabum? Czy to jest jakaś lotnia? Czy what the hell, co to jest? Może jakiś nowy item? To jest chyba lotnia. Spoko. Tak jak było na tym trailerze, że ona chyba na tej lotni latała, nie?
Malowanie, ale fajne. Z tego. <laughs> No, Borderlandsy chyba, nie? Takie trochę. Dobra, let's go dalej. trzydziesty level. No, taki spoko kill całkiem. Let's go dalej. Spadania takie walentynkowe troszkę, nie? Takie boom. <laughs> Lotnia taka ściekowa. Tu to co było. Nowy set dla bananka. Eh. Nie, dla mnie ten skin to w ogóle jest nieporozumienie, ale lecimy dalej. Tutaj fałdolki oczywiście. I tutaj kolejny plecaczek. A, to jest dla tej babki chyba. O, i ona jest na czterdziestym poziomie, więc spoczko. Będzie można to wbić. Okej, muzyczka jakaś. Mamy kolejny taniec. Trochę jak Eddie z Tekkena. Tak nie do końca, ale... Ale spoko taniec, fajny. Dobra, patrzymy kolejny skinek. Kabum. I w ogóle na tym, na... Zobacz nagrodę. A, tak możemy zobaczyć jeszcze. No spoko. Fajny, fajny skinek, fajny skinek. Dawaj dalej. Dawaj dalej, póki się jeszcze nie spodziewam. <laughs> Śmieszna animacja, że takie łapki przechodzą przez ten... Przez e, tego wrapa na, na, na branie. To to chyba od bananka coś tak czuję, co? Kill off. Let's go dalej. Hmm. A nie, to pewnie będzie od tej... No tu jakieś myszy, jakaś szpulka. Od tego psokota. Co tu dalej mamy? <laughs> No okej. Okay. Fajne całkiem kilofy. Całkiem fajne kilofy. Tu chyba lotnia, ty, fajna. Fajna. Zobacz nagrodę, jak to działa. Ta, tutaj się trzyma za to. Fajna lotnia. Taka... E, taka, taka, taka... Koścista. Mega spoko. Podanie kolejne. Całkiem fajne. Całkiem fajne może być. Ekran wczytywania z tym kotem. <laughs> Spoko taniec. A ja jeszcze mam kubeczek świąteczny. Siup, tak o. Patrzymy kitku. Ale jak klaty napina.
E, fajny wrapik na, na broń. Całkiem, całkiem ciekawy. Czyżby to była kolejna lotnia? To jest kolejna lotnia. W ogóle co lotnie są w tym sezonie? <laughs> Odjechane takie. <laughs> Spoczko. Tutaj jakiś miecz w ogóle na plecach. Okej. Dobra, kolejny mamy ten. Kolejną emotkę, ale tak nie za dużo tej emotki. Ciuchcia. Ty, fajne mieczyki. To, jest, to są kilofy, fajne te kilofy. Kurczę, za siedemdziesiąty poziom? Goddammit. Nie wiem, czy tyle wbije. Ale fajne są. I to chyba od tej babeczki jest. Tu mamy kolejne spadanie. Będę skipował te rzeczy, które są jakieś gówniane, nie? A, spadanie słabe. Ogólnie spadania w tym sezonie są takie... Eh. Bez szału. Bez szału. W poprzednim były fajniejsze. Lotnia do kitu. To nikogo nie interesuje. Fałdolki oczywiście. Bananek, kolejny styl jakiś. E, kolejne malowanie na broń. Słabe. Nie podoba mi się. Nie podoba mi się. Jakieś takie zbyt stylowe. I patrzymy na tą kobitkę. Zobacz skin. Ej, ona jest na tym małym modelu takim w ogóle wykonana. Dlaczego jej nie można tutaj obracać? Hmm, bez sensu. Ale ogólnie tamte dwie, tamte dwa poprzednie skiny były, tamte dwa poprzednie skiny były fajniejsze. O, zobaczcie, tu jak się tak wybierze. Ej, to ja muszę jeszcze te poprzednie skiny zobaczyć. Tu da się to wybrać jakoś? Nie da się tu wybrać na tym skinie. Uuu. Uuu. Pewnie to będzie można w każdym momencie zmienić. A zobaczymy tutaj. O kurde. O kurde. Aha, nie możemy tak podejrzeć. To wygląda naprawdę spoko. Dlatego też można? <laughs> Jak mu klata podskakuje. Ej, spoko. Spoko to wygląda. Mm, a tam? Aha, dobra, to już widzieliśmy. To już widzieliśmy. <laughs> Spoko. Spadanie. O, to jest fajne spadanie. Tak dużo animacji, nie? Dużo efektów. Tu jakieś fałdolki znowu. Fajny kill-off. Lubię takie kill-offy zwykłe. I to jest kill-off do ostatniego skinu chyba. Mi się wydaje.
Bo Midas, ten, ten gościu jest ostatnim skinem. On jest fajny. Ech. Ech, ech, ech. E, plecak jego. Tutaj jakieś pierdoły, to nawet nie patrzę na to. Malowanie. Malowanie ładne. Malowanie ładne. I patrzymy Midasa. Mega spoko wygląda ten skin. Jeden z lepszych e, skinów na... jako ostatni. Mega fajny jest. Mrok. Mrok taki złoty, a duch taki. <laughs> Ale chyba najbardziej mi się podoba klasyczna wersja tego gościa, czyli ta. Ten wygląda najlepiej zdecydowanie. Dobra, i to by było na tyle. To by było na tyle. Jeśli oczywiście materiał wam się podobał, strzelcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i w ogóle. Czy będzie coś grane w tym sezonie? Nie wiem. Jak do tego doszło? Nie wiem. Ej, edycja stylu. Ona ma w ogóle edycję stylu jakieś? Ma edycję stylu jakieś, tylko że... Tylko że... Nie wiem jakie. Nie wiem jak to odblokować. Nie wiem jak to zobaczyć. Ale fajny skin ogólnie. Podoba mi się. Propsuję. Takie skiny, takie skiny są spoczko. Do tego możemy dołożyć na przykład... W sumie ten kilof będzie pasował chyba do niej. Chociaż i tak by mi się... Wydaje mi się, że najlepsze będzie coś w stylu... Coś w stylu tego. Coś w stylu tego i tą gównianą lotnię wyrzucimy, bo używałem ją w poprzednim sezonie. Dobra, a do niej jeszcze damy... Do niej jeszcze damy... Do niej jeszcze damy i do niej jeszcze damy... Eee, zastosuj dla wszystkich. Pyk. Dobra. I to by było na tyle. Tak jak już mówiłem. Jeśli dobijecie jakieś tam łapeczki i w ogóle, to karnecik będzie. Jako giveaway. No, jeśli chcecie filmy, to też piszcie w komentarzach. Lecę. Siemanko. I zapraszam was do gierki, oczywiście. Ja chyba coś dzisiaj pogram. O, w ogóle zobaczymy, jakie są tam. Eee, zobaczymy, jakie są... To są? Dobra, nie zobaczymy. Elo. <laughs>